Będziemy nagrywali film z SCP 3008 IKEA. Jakby co, ja już godzinę temu dołączyłem. Jezus Maria. Więc będziemy sobie. Ale super! Zamontuję sobie to, zamontuję sobie to. Zamontuję sobie to, zamontuję sobie to. Ech. I subskrybujcie kanał, lajkujcie. Pewnie widzieliście, że mam już kilka takich o na przykład o IKEA. Nie! No dobra, idealnie. Bo ja nie wiem, gdzie ja idę. Tą stronę? Na tą stronę, tą stronę. I jak spadnę, to będę miał przechlapane. Potrzeba sobie jedzenie znaleźć. Tam miejsce, potem biorę stąd to to. Po prostu powiedzmy drewno. My sobie oglądamy pana Marketsika. Ej, bo to jest mało światła. Czekaj, ozdobimy sobie tutaj. O, dobra. Ja nie wiem, skąd ci ludzie biorą to. Ja tą z bazy znalazłem i sobie to ją bardziej dekoruję.
Maria. Mhm. Ej. Czekaj. Dobra, tam są. Tam strasznie. I tam jest strażnik, gdzie byłem. Jezus Maria. Jaki ten mi zegarek pyka. Ja nie wytrzymię z tym moim zegarkiem. Nie, ja dosłownie nie wytrzymię. Nie, to nie będzie pasować. Okej. Nie, tylko to mamy najlepiej oświetlone. Ej, to dobra, to wcześniej cicho mówiłem. Maria. Ja muszę głód, bo mi głód spada niebezpiecznie. No, tak lepiej. Pamiętam, jak tutaj postawiłem łóżko, wtedy to jeszcze nie nagrywałem. Nagle piją, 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 piją. Patrzcie, tutaj jest pan stoliczek. Będzie nas w jaja uderzał, jak będziemy spać. <laughs> Bo tu jest coś takiego, tylko że nie widzicie. No, słabo oświetlono. O, pan stoliczek będzie nas w jaja walił. O, będzie git. Na, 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 na. Kiedy ta noc minie? No.
O, co to jest? Dobra. Mamy dzień. To, co chciałem wam pokazać. Pan stoliczek będzie nas walił w jaja. Maria! Dumbledore? Nie no, wszyscy mnie chcą akceptować. Oh my god. Oh my god. Oh my god. A tutaj ten pracowniczek, którego przywołaliśmy. Weźmiemy sobie tą blatę. Nara, Stefuś, zaraz do ciebie przyjdę. I potrzeba by było jedzenia poszukać. To było bardzo przy... Nie, myślałam, że to jedzenie. Jedzenie, jedzenie, jedzenie! To jest bardzo przydatne. To mi daje więcej energii. Dobra, pojadłem sobie. Bo to się respawnuje od nowa. To dlatego. Okej. Udawajmy, że jest git. Tutaj apteczki sobie położymy. Tutaj taka bariereczka, żebyśmy nie wypadali. Czekaj, to się zrobiło. Ups, dups, to bym się tego nie spodziewał. Się tego nie spodziewał.
Okej, i tak nie będziemy wypadać. Tam jest szkło pęknie, piu, mi lądujemy. Ja na przykład jak teraz wylądowałem. Idę do pana Stepusia pożyczyć. Się odrodziłeś czy nie? Pożyczyć kilka smakołyków, to znaczy nie smakołyków, ale blat, tylko najpierw znajdę coś do jedzenia. Społeczność. Jesteś tak źle. Jezus. Gdzie ja mogę to znaleźć? Tu mi się energia kończy. Mam 48 energii. To jest to. Tutaj się będzie rekspiło jedzenie. Więc sobie tutaj zapalimy tam to miejsce. 600, to 800. Ktoś zrobił? Jedzenie! To sobie zjemy. Hamp, hamp, hamp. Jest. Ile ma tego jedzenia? 14. Dobra. Dwa pićka nam wystarczy. Do mojej bazy. Niech się oddaliłem 300, a ten to 200. Ile to się oddala? 600 się oddaliłem.
Nie gadaj, że ktoś w mojej bazie się ukrył. Dobra, nie ukrył. Okej. Się napiję. Okej, wszystko mam. Jest tu ktoś. Ej, bo on nie wie, gdzie idzie. Siema. No co jest? Nie widzisz, że ja tu oglądam telewizję? Dobra, kończymy. Widzowie, nara, bo ona mnie już ta typiciara wkurza. Więc nara.